Witam Was, przyjaciele, w kolejnym odcinku naszego cyklu, cyklu, który nosi tytuł Prawda jest jedna. Jak zwykle przypomnę może, co jest celem tego cyklu. A więc udzielam tutaj informacji, wyjaśnień, tak, w, w codziennych sprawach. Tak, przede wszystkim na, to są odpowiedzi na ważne pytania dotyczące życia z Bogiem. Natomiast tutaj w ramach tego cyklu ja nie wyczerpuję danego zagadnienia. Tak? Tutaj e, znajdziecie kierunkową informację. Kierunkową informację, która przede wszystkim jest prawdziwa. Ona jest zgodna z prawdą. I dalej te informacje, które zdobędziecie tutaj w ramach tego cyklu, powinniście poszerzać, tak, zgłębiać je dalej, już zgodnie z tym kierunkiem, który tutaj uzyskacie. I tu odsyłam Was do szeroko dostępnych nauczań w ramach naszej Federacji Apostolskiej, to jest Kościoła Chrześcijan Pełnej Ewangelii Obóz Boży. Przyjaciele, tematem dzisiejszego odcinka jest to, jak utrzymać swoje uzdrowienie. To jest temat, który w szeroko rozumianym Kościele i nie tylko wywołuje wiele kontrowersji. Ja niejednokrotnie spotkałem się z czymś takim, że jak jaka, jakaś osoba została uzdrowiona, tak? I po jakimś czasie, czasami po, po latach, wróciły pewne symptomy choroby, tak, to ludzie e, z szeroko rozumianego Kościoła zaczęli mówić do tej osoby: o wiesz, to nie mógł być Bóg, gdyby Bóg cię uzdrowił, to nic takiego nigdy by nie nastąpi-, nie nastąpiło, wiesz, Bóg to jest Bogiem, On jest wszechmogący, a skoro, skoro coś takiego e, jednak ma miejsce, tak, i tutaj choroba gdzieś tam do ciebie wraca, to znaczy, że to w ogóle to nie był Bóg, to nie było żadne uzdrowienie, to była jakaś tam fikcja. Przyjaciele, e, tego rodzaju głosów, tego rodzaju głosy słyszymy bardzo często i one wynikają jakby z totalnego niezrozumienia w ogóle tematu uzdrowienia w Kościele i braku jakichkolwiek solidnych fundamentów w tym zakresie. Tak, tutaj ludzie kierują się po prostu tym generalnie, co widzą ich, ich ziemskie oczy i kompletnie nie rozumieją, jak do danego, do, do tego tematu należy podejść. Zacznę może od tego, ale tak jak powiedziałem, ja nie będę tutaj mocno się jakby nad tym rozwijał w dniu dzisiejszym, bo to nie jest jakby też celem, celem dzisiejszego odcinka i też nie należy jakby do, do, do charakteru tego cyklu. Tak, tutaj położę pewien zarys. Jeśli chodzi o samą, samą chorobę, tak, są takie choroby, które one mają podłoże, to jest tak mówione przez, przez, przez naukę, że mają podłoże genetyczne, tak, czyli są to choroby, które są związane jakby z przekleństwem pokoleniowym. Czyli dany człowiek przychodzi tutaj na ziemię, tak, okazuje się, że on ma tutaj, lekarze stwierdzają, że jest jakaś tam wada, wada genetyczna, tak, i on jakby od początku gdzieś ta choroba w nim jest. Ale bardzo często, gdy wnikniemy jakby w podstawy, w strukturę, gdzieś tam w analizę, okazuje się, że jest to przekleństwo pokoleniowe. Są też takie choroby i do takich na przykład zaliczają się wszelkiego rodzaju nowotwory, które mają e, podłoże demoniczne, tak? Czyli ta choroba jest e, związana bezpośrednio jakby z, z ingerencją jakiejś demonicznej e, siły, która jest. Tak? I tutaj oczywiście też e, przyczyną tego jest, jest różnego rodzaju błąd też, który, który występuje w życiu człowieka. Tak? Jeśli nie mamy tutaj do czynienia z przekleństwem pokoleniowym, tak, które również może się w ten sposób manifestować, tak, ale może być też e, podstawą może być błąd człowieka, czyli, e, czyli grzech. E, I trzecia grupa chorób w takim dużym uogólnieniu, tak jak powiedziałem, to są choroby, które są tak zwane tak, choroby takie fizjologiczne, tak? Czyli one niekoniecznie muszą, musi stać za nimi jakiś demon, tak? Ale wskutek niewłaściwego prowadzenia się, na przykład niewłaściwego dbania o, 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 o ciało człowieka, o umysł człowieka, tak dochodzi do zachwiania jakiejś równowagi w ogóle w, w, w tym ciele, chociażby jeśli chodzi o składniki, tak, i, i odżywcze, które powinny być, no i jakby skutkiem tego jest jakieś, jest jakaś choroba. Ale to w dużym takim uproszczeniu, tak, bo przypadków mamy bardzo dużo i ludzie tutaj zaczynają jakby czasami niepotrzebnie i błędnie klasyfikować tego rodzaju choroby. Natomiast prawdą jest, że za większością chorób stoi demoniczna siła, jakiś demoniczny byt. Przyjaciele, na temat w ogóle samego grzechu i furtek, które otwierają też w ogóle człowieka, bo to te, też jest jakby istotne, że poza przekleństwem pokoleniowym, tak, i, i to tak naprawdę nie ma takiej możliwości, że demon sobie wejdzie do człowieka, tak, od tak po prostu, bo on wchodzi. Jeśli człowiek żyje z, z Bogiem realnie, zgodnie z Jego prawdą, tak, to mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku, nie będę tego rozwijał, to demon do człowieka nie może się dostać. Z drugiej strony człowiek narodzony z Bożego Ducha bardzo łatwo jest w stanie odciąć się od jakiegokolwiek przekleństwa pokoleniowego, które po prostu jego już nie dotyczy, bo on jest wyrwany z tego rodzaju jakby pokolenia. Tak? On, on został wyrwany w ogóle z tego rodzaju więzi i przeniesiony do zupełnie innych więzi duchowych, więc świadomość tego człowieka w bardzo łatwy sposób może spowodować, że on się odcina od tego, co do tej pory było związane z, tam z jego rodziną według, według e, ciała. I teraz samo przyjęcie uzdrowienia, ja na ten temat też już mówiłem w wielu e, innych odcinkach, nie będę się koncentrował. E, najtrwa, znaczy naj, najpełniejsze, najlepsze, jeśli tak to można określić, jest zawsze wtedy, kiedy ono jest związane jakby z indywidualną wiarą człowieka, tak? Indywidualną wiarą chorego. Kiedy, kiedy przychodzi on do tego miejsca, że dowiaduje się, że Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty rozchorował się każdą chorobą, tak, wziął ją na siebie, aby ów człowiek, tak, mógł być wolny od jakiejkolwiek choroby. I ten człowiek staje teraz w miejscu tej prostej wiary, tak, uwalnia tą wiarę, tak, no i ta wymiana krzyżowa, ona manifestuje się w jego życiu, on przyjmuje wskutek tej wiary, on przyjmuje to swoje uzdrowienie w ciele, tak. Ale są też przypadki przecież, które występują, że jakby uzdrowienie nie jest związane z wiarą osoby, która jest uzdrawiana, tylko z darem uzdrawiającego, który usługuje, czyli który modli się o, o, o tego chorego, chorego, tak? Ten człowiek, e, on porusza się w darze uzdrowienia, na przykład danej choroby, czy, czy kilku chorób, bo to też nie musi oznaczać, że te dary nie dotyczą uzdrawiania z wszystkich chorób. I jakby wskutek tego daru osoba zostaje uzdrowiona. I teraz to, co... Znaczy wracamy do, do, do tematu, tematu tego odcinka. Jak to utrzymać, kiedy przyjmujesz, kiedy przyjmujesz już swoje uzdrowienie? Kiedy albo przyjąłeś je przez wiarę, albo ktoś się o ciebie pomodlił, musisz liczyć się z tym, to nie musi wystąpić, ale może wystąpić, że w jakiejś perspektywie czasu tak, pewne symptomy będą chciały do ciebie wrócić. To jest też związane z tym, jakie było podłoże tej choroby i jak ty żyjesz. Czy ty zmieniłeś swój sposób życia? Bo na przykład, jeśli ty zostałeś uzdrowiony wskutek tego, że ktoś, kto porusza się w darze uzdrowienia, położył na ciebie ręce, on przeklął chorobę, przeklął demona, wygonił, w imieniu Jezusa zostałeś uwolniony, ale furtka dla tego diabła, czyli grzech, którym tkwiłeś wcześniej, ty z niego nie wychodzisz, nie zamykasz tych drzwi diabłu, to zgodnie z Biblią, powtórzę tutaj, tak? Bo to, tak jak powiedziałem, jest temat, który wywołuje u niektórych osób kontrowersje. Zgodnie z Biblią, demon, który zostaje wyrzucony, on sobie krąży, krąży i po jakimś czasie próbuje wrócić, patrzy, czy te drzwi, które były wcześniej dla niego otwarte, one teraz są otwarte. I to po jakimś czasie, to w zależności od tego, jak ów człowiek sobie żyje, tak, i jak był sobie tam związany z tymi demonami. Bo ja widziałem takie przypadki, że następowało to po latach, ale widziałem też takie przypadki, kiedy ów człowiek nie chciał zmian, wielokrotnie kładziono na niego ręce, modlono się o niego, przeklinano choroby, po czym on tkwił cały czas w błędnych tokach myślowych, otwierał się na działanie demoniczne i tak naprawdę po e, kilku minutach wręcz pewne symptomy i demony wracały do jego życia, bo on był cały czas otwarty na ten przepływ. Dlatego jeśli przyjąłeś uzdrowienie, bardzo ważne jest też, w jaki sposób ty żyjesz, ale przede wszystkim ważne jest też to, czy ty wierzysz, że Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty rozchorował się wszelką chorobą. Rozchorował się. I że ty, kiedy przyjąłeś to uzdrowienie, zostałeś, kiedy uwierzyłeś w to, przyjąłeś to uzdrowienie i zostałeś uzdrowiony. I teraz, kiedy przychodzi do ciebie symptom, tak, diabeł chce, abyś przyjął taki tok myślowy, że o, nic wtedy się nie wydarzyło, znowu jestem chory. Czyli ta choroba, aby stała się sufitem. I w tym momencie, tak, ty decydujesz w twoim umyśle, czy pomimo temu, że widzisz symptom choroby, stajesz w miejscu wiary i mówisz nie, ja jestem całkowicie zdrowy, bo dwa tysiące lat temu Jezus mnie uzdrowił. Mam to dzięki Jego krwi. Nieważne, co widzą moje ziemskie oczy, nieważne, co odczuwam, ja jestem zdrowy. Jezus, dziękuję Ci za moje, za moje uzdrowienie. Przyjaciele, i tu akurat opowiem Wam świadectwo, opowiem Wam historię też z mojego życia. Ja zanim narodziłem się na nowo, miałem mieć operację kolana, miałem mieć operację łękotki w lewym kolanie, miałem zrobione już wszystkie badania, ale że byłem bardzo zabieganym zawodowo człowiekiem, nie miałem czasu poddać się ośmiotygodniowej rekonwalescencji, więc odkładałem, odkładałem tą operację w czasie. Miałem problemy z poruszaniem się, w ogóle wchodzenie po schodach to stanowiło dla mnie spore jakby wyrzeczenie, ale w jakiś sposób sobie gdzieś tam, gdzieś tam radziłem. I nawracam się, spotykam się osobiście z, z Jezusem, tak? Rodzę się na nowo. Bardzo szybko, tak, po, po tym wydarzeniu przyjmuję uzdrowienie mojego kolana, całkowite uzdrowienie mojego kolana. Mało tego, zaczynam grać e, i trenować e, e, ping-ponga, tenisa stołowego, co wiele osób, które jakby kwestionuje w ogóle istnienie, e, istnienie Boga, w ogóle wiarę w Jezusa, no nie mogło e, no, namacalnie temu zaprzeczyć. Widzieli, jak powiedzmy w swojej ulicy, w której mieszkam, próbując gdzieś tam się przemieszczać, kuleję, czy, czy ciągnę tą nogę za sobą, po czym po bardzo krótkim czasie zaczynam biegać przy stole, tak, trenując z jednym lepszych, z, z lepszych młodzieżowych e, tenisistów stołowych e, w Polsce. No w zasadzie już, już wtedy trenerów e, młodzieżowych tenisistów stołowych, więc e, manifestacja e, całkowita i ja sobie funkcjonuję, bólu żadnego nie ma, mija jakiś czas, mija może rok czy półtora i pamiętam, siedzę wtedy jeszcze w swoim biurze i akurat tego dnia mam mieć trening w, w tego tenisa stołowego. To już było kilka, ładnych wiele lat temu. I pamiętam, siedzę i w pewnym momencie zaczyna, zaczynam odczuwać ból kolana, taki sam, jak odczuwałem wcześniej. Siedzę przy biurku i moje kolano nie boli. A obok mnie leży plecak, leży torba i mam mieć trening który jest tam na godzinę wieczorną danego dnia zaplanowany. Przyjaciele, i teraz pierwsza reakcja człowieka jest mega ważna w ogóle. To jak, jak staniesz w tym miejscu? Czy powiesz, jestem chory, nie pójdę na trening, nic z tego, moje kolano w ogóle jest chore. A bolało mnie bardzo mocno. Powiem, mówię całkowicie szczerze, to kolano mnie bolało. Ja tego nie wymyślałem. Ale w tym momencie ja postanowiłem dziękować Jezusowi. Mówię, dziękuję Ci, Jezus, że jestem całkowicie zdrowy, że moje kolano jest całkowicie zdrowe, że zostałem uzdrowiony dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty. Kiedy zjeżdżałem windą do garażu, żeby pojechać, cały czas kolano mnie bolało. Kiedy wsiadłem do samochodu, miałem problem w ogóle, żeby wcisnąć pedał tym, tym, tym kolanem w samochodzie i przez całą drogę odczuwałem silny ból, taki, że miałem ogromny też dyskomfort w samej jeździe. Ale cały czas, kiedy jechałem, mówię, dziękuję Ci, Jezus, że jestem całkowicie zdrowy. Dziękuję Ci za dzisiejszy trening. Kiedy wszedłem do budynku, w którym się mieliśmy, w którym mieliśmy trenować i wchodziłem do szatni, tak? Noga bolała mnie tak jak kiedyś. Poszedłem, usiadłem na ławce, przebierałem się normalnie, założyłem strój sportowy, założyłem buty i ułożyłem, dziękuję Ci, Jezus, że jestem całkowicie zdrowy. I, i byłem, pomimo bólu, tak, ja wiedziałem, że ja jestem zdrowy. Wiedziałem, że jestem zdrowy. Z chwilą, kiedy wyszedłem z szatni, otworzyłem drzwi na salę, w której graliśmy tego ping-ponga, tak? I zamknąłem te drzwi. Ból całkowicie odszedł. I nigdy więcej nie wrócił. Przyjaciele, i to są te bardzo ważne momenty. Diabeł próbuje zaatakować człowieka, e, znaczy próbuje zaatakować człowieka, tak jakby są symptomy, próbują wracać. Na zasadzie, czy ty uwierzysz w ten lewy tok, bo ta opresja, ten atak diabelski jest na umysł człowieka. Co mnie obchodzi jakiś chwilowy dyskomfort, skoro ja wierzę, jestem pewien, że Jezus mnie uzdrowił dwa tysiące lat temu. Ja nie traktuję takiej myśli, tak? Bo diabeł to kłamca, on tylko w taki sposób może próbować do ciebie przyjść, abyś mu uwierzył. Ale ja wierzę w krew Jezusa. Ja nie wierzę w to, co ja widzę, czy co ja, co ja doświadczam, jeśli to nie jest zgodne jakby z ofiarą Jezusa na krzyżu. Więc ja w to nie uwierzyłem. I jakby tym świadectwem chcę pokazać Ci, w jaki sposób powinieneś postępować w sytuacji, jeśli przyjąłeś jakieś uzdrowienie, a symptomy do Ciebie wróciły. Nie możesz zgodzić się w umyśle, że jesteś chory. Nie możesz nigdy nazywać się jako osobę chorą. Ktoś się o Ciebie pomodlił, przyjąłeś uzdrowienie, tydzień było super, ale ktoś Cię pyta, jak tam się czujesz? No wiesz, jestem chory. Z chwilą, kiedy powiedziałem, powiedziałeś, jestem chory, otworzyłeś drzwi diabłu, jeśli to, to właśnie było to podłoże demoniczne, tak? Jakby zaprosiłeś tą chorobę z powrotem, jakby uwierzyłeś w chorobę, wypowiedziałeś słowa. Pamiętajcie, tak?
Każde słowo albo coś buduje, albo coś rujnuje. Język jest końcówką mocy. Śmierć i życie, tak? Jest w ustach człowieka, tak? W tym, co ty mówisz. W tym, co ty mówisz. Albo wypowiadasz życie, albo wypowiadasz śmierć. Kiedy mówisz, że jesteś chory, więc ty wierzysz, że jesteś chory. Nie oczekujesz tego, że ty jesteś zdrowy. Nie spodziewasz się tego. Może tak, nie spodziewasz się tego. Tak. Przyjaciele, to jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Jeśli przyjąłeś uzdrowienie, uwierz, zgódź się z tym, że jesteś całkowicie zdrowy. Nie módl się już więcej o to, aby cię Bóg uzdrowił, bo jeśli tak się modlisz, to znaczy, że stoisz w miejscu niewiary, że dzisiaj jesteś zdrowy. Uwierz, że zostałeś uzdrowiony, a że symptomy nie mają jakiegokolwiek znaczenia. Znaczenie ma to, że dwa tysiące lat temu, tak, Jezus przelał swoją krew, a w Jego krwi, tak, jest przelanej krwi, jest twoje uzdrowienie, że On tam wziął na siebie i przybił do krzyża każdą chorobę, z jaką się wcześniej zmagałeś. Do zobaczenia, przyjaciele, w kolejnym odcinku.